Cześć, w dzisiejszym nagraniu pokażę Ci czwartą rundę turnieju wojewódzkiego, w którym brałem udział w poprzedni weekend. Działo się w tej partii również bardzo dużo i ma ona szczególny wymiar nie dlatego, że odstaje bardzo od innych partii, ale dlatego, że udało mi się zagrać tę rundę z kumplem, z którym przyjechałem właśnie na ten turniej. I partia była mega ciekawa, oczywiście obydwaj graliśmy na 100% swoich możliwości. Także myślę, że nie będziecie zawiedzeni tą partią, bo zwłaszcza tutaj troszeczkę zaspoileruję, mój kolega zagrał naprawdę świetne szachy i wykorzystał moje błędy. Jeszcze w trakcie turnieju, jak graliśmy, to miał dwie kategorie wyżej ode mnie, bo obecnie posiada trzecią. Starał się o drugą, lecz niestety troszeczkę zabrakło i nie udało się finalnie jej wywalczyć. Więc przejdźmy teraz do partii. W partii poszła obrona Pirca ze strony mojego kolegi, ja grałem białymi. Więc tutaj standardowe, początkowe posunięcia. Ja starałem się zagrać taki standardowy wariant, w którym od razu wymieniam tego gońca czarnopolowego, żeby tutaj zmniejszyć siłę tego gońca właśnie z tej obrony Pirca. Tak samo jak z obrony królewsko-indyjskiej. Lecz tutaj mój kolega wyczuł już, co się dzieje i wstrzymał się troszeczkę z roszadą. Ja tutaj zagrałem H3 właśnie po to, żeby ten skoczek nie mógł zagrozić mojemu gońcowi, żeby cały czas jakby to było w opcji, żebym mógł tego gońca zlikwidować. Tutaj kolega zagrał A6 i ja zrobiłem długą roszadę i nie rozumiałem przez długi okres czasu, dlaczego to jest błąd. Tak naprawdę jest to tylko 0,5 punktu, w sumie dalej jest 0,5 punktu dla mnie, dla białego. Wcześniej było tam 1-0, więc nie jest to jakiś tam powiedzmy ruch przegrywający partię, ale rozumiem, że chodziło tutaj o to, że zaraz może pójść zagranie B5, co też nastąpiło w partii. I można szybko przegonić tego skoczka, który jest jedynym obrońcą tego piona na E4. Jeżeli oddam tą placówkę, to od razu automatycznie wejdzie skoczek z tempem, atakując mi hetmana. I tutaj ta pozycja zacznie się rozjeżdżać. I zobaczycie dalej właśnie, jak to wyglądało. Tutaj właśnie kolega zagrał B5, był to wspaniały ruch. Ja skontratakowałem w centrum, co tym razem również nie było dobre, bo szykowałem się tutaj do zagrania E5, ale niestety atak był zbyt wolny i tutaj kolega mnie właśnie przycisnął. Ja musiałem się wycofać tym skoczkiem i straciłem tego piona w centrum, właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, więc to bardzo dobre zagranie. Co prawda ja odbiłem tutaj tego piona i materialnie było równo, no ale ten skoczek w centrum, który w zasadzie jest już ciężki do przegonienia, jeżeli tutaj te piony mu pomogą zostać w centrum.
Kolega zrobił roszadę. Ja chciałem się bardzo pozbyć tego skoczka, więc liczyłem na to, że tutaj kolega wymieni ze mną te skoczki. Ja sobie tutaj odbiję hetmanem i gra się jakoś toczy dalej. Ale tutaj bardzo dobre wtrącenie, czyli atak na hetmana. Ja musiałem tym hetmanem uciekać, ale starałem się to zrobić na tyle z tempem, żeby jednocześnie atakować tutaj tego skoczka. W partii dalej poszło A5 i to też jest wspaniały ruch, bo dalej jakby uzyskuje się tutaj tempo poprzez atak na hetmana i ten hetman po prostu ma coraz mniej miejsca. Ja wycofałem się na D3, żeby atakować tego skoczka i tutaj już finalnie kolega odbił. Ja odbiłem hetmanem i tu bardzo dobre zagranie z tempem, walczące dalej o otwarcie pozycji o centrum, bo im bardziej otworzy się ta strona szachownicy, o, ta strona szachownicy, tym ja mam większe problemy, bo przy przeciwnych roszadach wiadomo, kto szybszy, ten lepszy. Moje figury są strasznie pasywne, jeszcze nie wyprowadzone, tutaj w ogóle jest dramat, jeżeli o to chodzi, strasznie jakoś to rozwój po prostu nie wyszedł mi w tej partii, bo za bardzo się skupiłem tutaj na tym zagraniu, żeby tego gońca zlikwidować. I tu w zasadzie cała przestrzeń się otwiera, ten skoczek już jest w zasadzie tu niedaleko mojego króla. Ta wieża zaraz będzie strzelać, bo po prostu te pionki się tutaj powymieniają. Goniec i hetman też już są w zasadzie odpowiednich pozycjach. Ten hetman zaraz tutaj wkroczy do gry. Ten goniec także tutaj patrzy na ten punkt, w którym można by dać mata. Także no tutaj naprawdę gratulacje dla Miłosza, dla mojego kumpla, który no perfekcyjnie wykorzystał wszystkie błędy w zasadzie, które popełniłem. Tutaj starałem się jeszcze nadrobić szybko ten rozwój. To dziwo było błędem, ale zastanawiałem się dlaczego, bo w zasadzie no bardzo dobrze ten goniec tutaj strzela po tej przekątnej. Jeszcze trzeba uważać, żeby nie stracić tego piona, żeby czasem jeszcze nie stracić wieży, jakbyśmy chcieli kontratakować na tym skrzydle. Ja tutaj rozwinąłem delikatnie tego gońca, żeby w razie czego nie zniszczyć sobie struktury pionowej i jeszcze ewentualnie móc później w przyszłości się ruszyć tą wieżą, żeby tutaj wejść na miejsce skoczka i ewentualnie wymienić te gońce nawzajem. Tutaj w partii dalej poszła wieża C8. No, być może jest to jakieś przeoczenie, ale założenie samo w sobie było dobre tutaj. No, atak po linii, gdzie stoi hetman, więc znowu trzeba będzie nim uciekać. I tak też zrobiłem, co według komputera było błędem, bo dalej według silnika właśnie było zagrane tak, jak być powinno, czyli właśnie tutaj hetman wszedł na B6.
No i już no myślę, że nie trzeba mieć nawet i 1000 elo na Chess.comie, żeby widzieć, kto tutaj ma solidny atak, a kto po prostu siedzi i płacze. Więc, ale ta partia zakończyła się szybciej, niż myślicie. I wcale tutaj nie było, że tak powiem, żadnego umawiania się na remis ani nic z tych rzeczy, bo chcieliśmy zagrać najlepiej, jak umiemy, i sobie pokazać, kto co potrafi. No ale w następnym ruchu <laughs> właśnie udowodniłem tą różnicę rankingową i długo tutaj siedziałem, myślałem, kurczę, jak tutaj nie dostać zaraz mata. I chciałem tutaj poświęcić tego pionka, żeby zaraz tutaj odzyskać i jednak wymienić tego gońca, który tak strzela w tej pozycji, ale tutaj Szymon nie dał się nabrać i pchnął tego piona, co też według mnie, mimo że to jest według komputera niedokładnością, to bardzo mi uprzykrzyło mój plan i życie. I dalej w partii zagrałem, no w sumie nie do końca teraz pamiętam, co miałem tym na myśli, ale podejrzewam, że po prostu chciałem pchnąć tego piona i uciec tym skoczkiem jednocześnie, żeby tutaj nie było ataku po tej linii. I tutaj od razu wleciał ten goniec na E4, zwiększając presję tutaj jeszcze większą niż dotychczas na skrzydle królewskim, no bo tutaj ten goniec stał jakby dosyć pasywnie i mimo że strzelał, to nie w tą stronę, co potrzeba, a tutaj już no dosyć poważnie działa, plus jeszcze atakuje tego niebronionego pionka. Ja chciałem od razu wymienić tego gońca i tutaj też naprawdę dobry ruch ze strony Szymona, bo tak naprawdę straciłem pionka i nie mogłem nic z tym zrobić, bo siedziałem tutaj no dosyć długo i liczyłem, czy mam jakieś wyjście z tej sytuacji, ale niestety, no jeżeli bym zbił, co teoretycznie komputer mówi, że jest najlepszym posunięciem, to straciłbym według mnie całą figurę. To doliczyłem, bo po odbiciu, po biciu, po biciu i po biciu nie mam nawet żadnego odejścia tym skoczkiem, nawet z szachem czy z atakiem na inną figurę, żeby tutaj ten hetman był zaatakowany i ewentualnie zdobyty. Ale linia komputera jest taka, że tutaj powinno być, ja tutaj odszedłem, ale powinno być bicie najpierw skoczkiem, później jest odbicie gońcem, odbicie gońcem, odbicie hetmanem. Aha, i tutaj niby jest wtrącenie i wymiana hetmanów i przejście do takiej końcówki. No tak, no ta końcówka też jest oczywiście wygrywająca dla kolegi, ale ja sobie tutaj jeszcze bardziej skomplikowałem sprawę.
Tutaj niby był błąd w ogóle, ale to był najmniej, że tak powiem, najmniej powodujący, że pozycja przeciwnika się pogarsza, bo dzięki temu posunięciu ja przegrałem partię, które było, jak widać, błędem dla Szymona, ponieważ tutaj długo myślałem, jak nie stracić tego piona tutaj. Nie chciałem iść tym królem centralnie pod hetmana, żeby bronić, bo mówię, tutaj na pewno zaraz gdzieś będzie mat. I po prostu siedzę, siedzę, myślę, już tak trochę taka wizja, taka jak to się mówi, tunelowa, czyli skupiłem się tylko na tym pionie, jak go obronić i niestety poszedł ten ruch i totalnie przeoczyłem teraz zagranie, no piękne zagranie, po którym właśnie poddałem partię, no bo już było po wszystkim, czyli skoczek B3 z widłami na króla <clears throat> i na hetmana, bo tutaj oczywiście ten pion jest związany. Identyczna sytuacja jak ta, która zdarzyła mi się w trzeciej rundzie, tylko że ja wtedy te widły wykorzystałem przeciwko mojemu oponentowi. No i tak zakończyła się ta partia. W tym momencie się poddałem, podaliśmy sobie ręce. Ale naprawdę bardzo mi się podobała ta partia i dużo mnie też nauczyła, zwłaszcza jeżeli chodzi o przeciwne roszady, że jeżeli nie wykorzystam tempa i tego, co jest tu i teraz i będę zwlekał albo zbyt długo jakoś się tam ustawiał, bo przeciwne roszady to nie są na grę pozycyjną po prostu. Tutaj liczy się atak, liczy się tempo, to jak właśnie umiemy wykorzystać nadarzające się okazje, czy też błędy przeciwnika. No i tutaj Szymon zrobił to perfekcyjnie. Mimo jakichś tam błędów stockfishowych, które się pojawiają, to jak widać czasami ten czynnik ludzki ma dużo większe znaczenie niż samo to, że za 14 ruchów należy, nie wiem, poświęcić na przykład wieżę i to będzie brilliant move i dzięki temu wygramy partię, bo to nikt normalny tak nie myśli i to myślę, że każdy z nas o tym wie, analizując partię z silnikiem. Także ja z tego miejsca chciałem podziękować mojemu kumplowi za tą partię, bo to bardzo cenna lekcja. I życzę, żeby jak najszybciej wbił tą drugą kategorię, bo wydaje mi się, że naprawdę zasługuje. Przede wszystkim jest bardzo solidny, bo każdy ruch potrafi długo przemyśleć i było tak, że miał połowę czasu na zegarze tego co ja, ale jak widać to się oczywiście opłaciło. Więc myślę, że analiza Wam się podobała, jakie właśnie wnioski tutaj dla ogółu mogę wyciągnąć też dla Was, że przede wszystkim pamiętajcie, jeżeli decydujecie się na przeciwne roszady, to musicie ocenić, czy jesteście po prostu w stanie szybciej zaatakować niż wasz przeciwnik, bo głównie o to toczy się walka wtedy przez większość gry. A jeżeli już nie zdołacie się atakować, to czy po prostu umiecie się przed tym obronić i wtedy wyprowadzić kontrę, bo jeżeli nie, no to właśnie skończycie tak jak ja w tej partii, gdzie zostałem przyciśnięty i jeszcze to spowodowało po prostu, że na koniec popełniłem ten kardynalny błąd. Także dzięki, że oglądaliście do końca, jeżeli zostaliście, jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę, suba i widzimy się na analizie piątej rundy, która wleci już niedługo. Także do zobaczenia i na razie.